Kolejna uchwała naszego porządku obrad to powołanie Komisji Inwentaryzacyjnej. Proszę pana wójta o odczytanie projektu uchwały.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Projekt uchwały, który mamy tutaj przygotowany, jest do uzupełnienia, ponieważ w skład komisji, która będzie powołana w celu przeprowadzenia komunalizacji mienia na rzecz gminy Radzyń Podlaski, wchodzą dwie osoby wyznaczone przeze mnie, przez wójta gminy, o może to będzie tak, żeby zrozumiałe było, nie przeze mnie, ale wójta gminy. I są to pani Alicja Rosińska, pan Mariusz Frączek. Następnie dwie osoby z Rady Gminy, które chciałbym, żeby Państwo wyznaczyły. Także uprzejmie proszę o wyznaczenie dwóch osób.
Dziękuję. W związku z powyższym proszę o podawanie swoich kandydatów. Proszę, pani Maria Kolanko.
Bosko Piotr.
Proszę.
Piotr Bosko.
Czy pan Piotr Bosko wyraża zgodę? Dziękuję. Proszę.
Maria Frączek.
Czy pani Maria wyraża zgodę?
Nie, nie wyrażam.
Proszę, pan Piotr Bosko.
To może bym proponował Tomasza.
Czy pan Tomasz wyraża zgodę? Mamy już dwóch kandydatów. Czy chcecie państwo jeszcze podawać jakichś kandydatów? Czy jesteście za zamknięciem więc listy? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za zamknięciem listy? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czyli y, teraz mamy już cały skład osobowy. Poproszę pana wójta o odczytanie projektu uchwały.
Już mamy gotowy projekt uchwały. Uchwała Rady Gminy Radzyń Podlaski z dnia dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące piętnastego roku w sprawie powołania Komisji Inwentaryzacyjnej w celu przeprowadzenia komunalizacji mienia na rzecz Gminy Radzyń Podlaski powołuje się Komisję Inwentaryzacyjną w następującym składzie osobowym: Alicja Rosińska, Mariusz Frączek, Piotr Bosko, Tomasz Ochnio. Traci moc uchwała nr sześć przez trzydzieści dziewięć dwa tysiące jedenaście Rady Gminy Radzyń Podlaski z dnia dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku w sprawie powołania Komisji Inwentaryzacyjnej. Uchwała wchodzi w życie z dniem jej podjęcia.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych mają jakieś uwagi do odczytanego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy więc do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie powołania Komisji Inwentaryzacyjnej? Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie.
Jeszcze mamy jedną uchwałę, e, uchwałę dotyczącą wprowadzenia zmian w uchwale budżetowej na dwa tysiące piętnasty rok. Poproszę Panią Skarbnik o odczytanie projektu uchwały.
Szanowni Państwo, zmiany w budżecie na dwa tysiące piętnasty rok dotyczą zarówno strony dochodów, jak i wydatków, które zwiększa się o kwotę czterysta czterdzieści pięć tysięcy. Zwiększenie następuje z tytułu przyznanych dotacji, przede wszystkim dla Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej na realizację zadań z zakresu administracji rządowej, a więc zadań zleconych dla tego ośrodka. Ponadto w, po stronie wydatków dokonano przesunięć środków pieniężnych z tych rozdziałów, gdzie te wydatki, gdzie środki pieniężne nie zostaną wykorzystane do końca roku, a do tych rozdziałów, gdzie akurat będziemy ich potrzebowali. Wprowadzono trzy nowe zadania inwestycyjne dotyczące budowy oświetlenia we wsi Bedno Radzyńskiej, we wsi Białka. Zadania to na, na tym etapie roku bieżącego ograniczają się do zrealizowania projektów na realizację tej inwestycji. Odczytam teraz treść uchwały. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. Określone w paragrafie pierwszym dochody budżetu gminy w kwocie dwadzieścia sześć milionów siedemset siedemdziesiąt osiem tysięcy czterysta trzydzieści siedem złotych i czterdzieści cztery grosze zwiększa się o kwotę czterysta czterdzieści pięć tysięcy do kwoty dwadzieścia siedem milionów dwieście dwadzieścia trzy tysiące czterysta trzydzieści siedem złotych czterdzieści cztery grosze, z tego dochody bieżące dwadzieścia pięć milionów sto trzydzieści pięć tysięcy sześćset trzydzieści jeden złotych jedenaście groszy i dochody majątkowe dwa miliony osiemdziesiąt siedem tysięcy osiemset sześć złotych trzydzieści trzy grosze. W związku z czym załącznik numer jeden otrzymuje brzmienie określone w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały, w tym podpunkt pierwszy. Dotacje celowe na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami do kwoty trzy miliony dziewięćset dwa tysiące sto dwadzieścia trzy złote dwadzieścia dziewięć groszy. I podpunkt drugi. Dochody realizowane w drodze umów i porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego w kwocie milion czterdzieści dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia pięć złotych trzydzieści osiem groszy. Punkt drugi. Określone w paragrafie drugim wydatki budżetu gminy w kwocie dwadzieścia osiem milionów dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt cztery grosze zwiększa się o kwotę czterysta czterdzieści pięć tysięcy do kwoty dwadzieścia osiem milionów pięćset czterdzieści trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt siedem złotych i pięćdziesiąt cztery grosze. Z tego wydatki bieżące w kwocie dwadzieścia trzy miliony pięćset dziewiętnaście tysięcy trzysta dziesięć złotych i majątkowe pięć milionów dwadzieścia cztery tysiące sześćset czterdzieści siedem złotych pięćdziesiąt cztery grosze. W związku z czym załącznik numer dwa Otrzymuje brzmienie określone w załączniku numer dwa do niniejszej uchwały, w tym podpunkt pierwszy. Wydatki na zadania z zakresu administracji rządowej i inne zadania zlecone gminie ustawami w kwocie trzy miliony trzysta dziewięćset dwa tysiące sto dwadzieścia trzy złote dwadzieścia dziewięć groszy. I podpunkt drugi. Wydatki na zadania realizowane w drodze umów i porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego w kwocie milion siedemset sześćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset dwanaście złotych siedemdziesiąt siedem groszy. Punkt trzeci. W paragrafie siódmym dokonuje się zmiany w planie inwestycji do realizacji w dwa tysiące piętnastym roku, w związku z czym załącznik numer trzy otrzymuje brzmienie określone w załączniku numer trzy do niniejszej uchwały. I punkt czwarty. W załączniku numer cztery zestawienie planowanych kwot dotacji udzielanych z budżetu gminy dokonuje się zmian, w związku z czym załącznik numer cztery otrzymuje brzmienie określone w załączniku numer cztery do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy i paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem jej podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję również. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi do odczytanego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy więc do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w uchwale budżetowej Gminy Radzyń Podlaski na dwa tysiące piętnasty rok? Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Teraz już z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że zamykam punkt siódmy naszego porządku obrad i przechodzimy do punktu ósmego. Odpowiedzi na wnioski, zapytania, interpelacje. Poproszę pana wójta o odpowiedź dla pana sołtysa Henryka Kalosińskiego.
Tak, oczywiście. Myślę, że tutaj ta odpowiedź będzie taka wspólna dla pana sołtysa Henryka i pana radnego Jerzego. E, tak jak mówił pan przewodniczący Komisji Rolnictwa i Ochrony Środowiska, że było już spotkanie na ten temat. Mam nadzieję, że dalej będziecie Państwo pracować na komisji. Zapraszamy też i pana sołtysa na tą komisję zresztą. Szanowni Państwo, każdy z Państwa ma możliwość uczestniczenia w pracach komisji, nawet jeśli nie jest członkiem tej komisji albo nie jest radnym. Jeśli Państwo wypracują takie stanowisko, że potrzeba tej dyskusji na forum Rady Gminy, to tak będzie, a jeśli to wystarczy w komisji, to też niech tak to po prostu pozostanie. Pan radny Jan Marciniuk prosi o zaproszenie pana dyrektora szpitala. Zrobimy to, panie Janie. Zaprosimy pana dyrektora. Szanowni Państwo, w związku z tym mogą Państwo przygotować pytania, uwagi, spostrzeżenia do pana dyrektora, żeby być przygotowanym. Mam nadzieję, że będzie to na najbliższej sesji, chociaż nie umiem powiedzieć, bo będzie to zależne przede wszystkim od pana dyrektora, ale my postaramy się pana dyrektora zaprosić. Dziękuję.